Do zawiasu, morsa i jedziemy.
Siemanko, jest 8 rano, powinniśmy być już w połowie drogi z Krakowa do Oławy.
To
No jesteśmy za Krakowem, ale jest wesoło. Polonez, mamy problem z hamulcami. Tak właśnie zaczyna się nasz rajd Koguta. Jechaliśmy przez ostatnie lata, jeździliśmy generalnie Żukiem w różnych rajdach. Teraz postanowiliśmy jechać już bezawaryjnie Polonezem. Fajna przelotowa. No i co?
Naszego morsa?
No i hamulce ogarnięte, lecimy sobie Polonezem z 83 roku na rajd Koguta 2022. Szósty rajd z Oławy do Giżycka. Lecimy z Krakowa, żeby wystartować jest ze mną. Przedstawiam wam Grześka. Siema.
Cześć.
Za kierownicą jest Krzysiek.
Cześć, siema.
Siemanko. Jest Mikołaj.
Cześć.
Jest Mikołaj i jestem ja, więc lecimy sobie. Za około godzinę powinniśmy być w Oławie. Nie godzinę, przepraszam, 2 godziny. No nieważne, zobaczymy. Jak tylko nic się nie podzieje dalej z hamulcami, to będzie ok, więc... Jesteśmy w Oławie i zobaczcie, patrzcie, sypią dla nas kwiaty.
Tu w prawo. W prawo.
Pięknie, nie no, żartuję, to akurat Boże Ciało. Ale miło przejechać Polonezem, można tak powiedzieć.
Gdzie teraz?
Po kwiatach. Dojechaliśmy. Panowie, trzeba poczekać chwilę w kolejce, bo tu 1500, ponad 1500 samochodów, wy służbowo, a to co innego.
A my służbowo. My służbowo.
Zobaczcie. Kolejka, samochody już startują od 2 godzin. Jest godzina 12, a tam po horyzont ludzie. Zaraz wam pokażę samochody, pojazdy, dobra impreza. Zaraz pokażę wam całość. Chwila, przechodzimy i jest Igor. Igor,
Pasek od alternatora docieramy.
no elegancko. Samochód przeszedł swoje na wyprawie niedawno do Francji, do Paryża, więc
Jest. Dokładnie. Do Paryża. A żeby było śmiesznie, to się jeszcze w grudniu spaliło całe wnętrze. No ale jak widać.
no długo opowiadać.
<laughs> No, do później, na razie.
Dobra Igor, widzimy się później. Na razie, miłego. Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy.
Wsiadamy, wsiadamy. Lecimy. Opa!
Nagrywają się przy Renotali. I zabijają.
Nie chcę spalić gumy. A tam piasku trochę było.
Lecimy teraz na Łódź i do...
Sprzęgło czuję.
O, sprzęgło czuję. I do Łodzi. Tam pierwszy pit stop, a tak naprawdę dłuższe zatrzymanie, jutro Warszawa. A i Krzysiek, za czym jedziemy?
Za Renault Talią.
Za Renault Talią. Krzysiek zawsze marzył, żeby jechać na rajdzie za Renault Talią.
Jedziemy takim.
Renault Talia przejechała.
Za maluchem czy za...
Co?
Dobra, jedziemy tam.
My ile? Ze stówkę?
Ale jak to?
No, stówka była.
No, 100 kilometrów i jedziemy za Talią, <laughs> więc tak jak chciałeś.
No.
A, bo to jest który rok?
No, jest żuk.
9?
I bardzo ciekawy samochód, zobaczcie.
Ja ma 9,8, no to może ma nowszy.
Twingo. Prototyp FSM.
Nie, bo nie pamiętam, wiesz, ale...
FSM Beskid.
Tylko że on ma tą wersję Initale Paris,
O, oczywiście żartuję sobie, nie?
A, no
wiesz,
No ale...
na bogato.
taki no, tylko no taki niezwinięty jest,
To jest prototyp, nie?
Zaginiony.
skóra i tak dalej.
Zaginiony prototyp.
Wiesz, on ma, nie ma faldaku, ale ma 4 super tak?
Nie no, słuchajcie, no. Daję radę. Bywa i tak, że trochę popada, więc trzeba przesiedzieć w samochodzie, ale nie marnujemy czasu. Jest obiad. Jest obiad.
Pytanie.
Jak tam, Krzysiu? Dobry obiadek?
Żabka najlepsza w trasie.
A co się stało? Sos sobie wylałeś na telefon?
No, żeby tylko na telefon.
Ty to nagrywasz?
No?
A na YouTube'a? Czy gdzie?
No pewnie.
Gdzie chcesz?
A jaki hotel jedziemy w ogóle?
Jak to hotel?
Może być.
Masz mazowiecki hotel.
Krzyk, tu jesteś jeszcze uwalony.
Przestanie padać i lecimy.
Mazowiecki?
Tak. Tu przy okazji wam pokażę, zacina się pas praktycznie całą drogę Grześkowi, więc robię za support.
No, z tego smarujemy.
Grzesiu, powoli.
Dobra, jest.
Wystarczy?
Tak.
Zapiąłeś? No to dobrze.
Ale mój działa.
Jedziemy. No i jest przerwa. Ach, słońce nam dopisuje, jak widzicie. Spotkaliśmy ekipę. I jesteśmy sobie gdzieś przed Łodzią, nie wiem ile dokładnie. Ile jest do Łodzi?
Jak jest jakaś godzinka.
Godzina? To chyba...
Dajcie piątaka.
Dobra, poszukamy coś drobnego. To chyba żukiem jest, bo my to lecimy 2-0 borkiem, więc myślę, że 40 minut max. Hejo. Siemano, jesteśmy już w Łodzi, ja za kierownicą. Zjeżdżają się ekipy do Łodzi, więc jest ciekawie. Jedna z ekip właśnie nas opryskała z pistoletów dla dzieci. Pokaż tą ekipę teraz. O. No i tak.
No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Cała Łódź teraz się pewnie zapełniła albo zapełnia od paru godzin klasyczną motoryzacją. Głównie samochody, ale też i motorynki, samochody typu, znaczy pojazdy typu ciągniki, czekaj, gdzie jedziemy?
Jeszcze, jeszcze.
Pojazdy typu ciągniki, autobusy i nie wiadomo co tam jeszcze startowało.
Zielone, zielone.
Dobra, lecimy, szukamy hotelu i
Do ministerstwa.
idziemy do ministerstwa, spotkać się z ministrem Leszkiem. Nocujemy w Łodzi, w hotelu Mazowiecki. Klimat poprzedniej epoki jest zachowany, więc wszystko powinno się zgadzać. Polonez dał radę, dojechał. No i co, chłopaki idą właśnie się rejestrować, a wieczorem Ministerstwo Śledzia i Wódki, tak?
Tak jest.
Zgadza się. Dobrze. Słuchajcie, tu jest ludzi pełno, ale główną atrakcją, a raczej gwiazdą jest minister Leszek. Zaraz wam go pokażę, zobaczcie. Jest tutaj. Jest minister, jest Leszek.
Cześć, cześć.
Cześć. Są ochroniarze. Jest jeden ochroniarz, jest drugi. I są pieniądze. Zaraz zajrzymy. Patrzcie, koguty. Mogę zobaczyć jednego? Popatrzcie, o. Tak wygląda rajd koguta. Odkładamy. Pięknie. I zobaczcie, teraz najciekawsza rzecz. Patrzcie na kolejkę, zaraz wam pokażę. Patrzcie. To chwilę potrwa. To chwilę potrwa, żeby wam pokazać całą kolejkę, ale to jest... Musicie to zobaczyć, bo... Patrzcie. Tu, cała Piotrkowska. Panowie, na koniec kolejki.
Miałeś tam iść ogarnąć znajomości, a nie nagrywać.
Ja, no znajomości, jakie znajomości. Panie, zobacz, jest kolejka. Ja pierniczę. Zobaczcie, tam, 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 tam. Ona zakręca. O masakra. Aha, i żeby nie było, jeszcze wam pokażę rządową limuzynę ministra Leszka. Rządowa limuzyna. Zajebista. <laughs> Zajebista jest, no. No i tak to wygląda. Rajd koguta opanował Piotrkowską w Łodzi.
Giżycku. Giżycku.
No dobra.
Ale tam puścili też takiego Don Corleone, mówię, znaczy ten, muzykę, wiecie, mówię, że zaraz Don Corleone wyjdzie. No i wyszedł.
Czekaj, bo gdzieś okulary nie.
Jak on nagrywa, to jak on do kamery, nie?
Piękne.
Tak idzie, bo miodek zgubił.
Gdzie?
On zgubił miodek.
Ale nie.
Nie, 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 ale nie do pana właśnie, do pana ochroniarzy. Ja bym chciał mieć zdjęcie z ochroniarzami.
On nie z panem Leszkiem, z ochroniarzami.
Ja zawsze chciałem mieć zdjęcie z dwoma ochroniarzami.
Ja
No i
Daj, daj.
Nie pan zaznaczył.
No tylko poważnie.
Musimy zdjęcie.
No jak właśnie, żeby minister sam sobie drzwi otwierał, to co jest? To jest grane. To minister do bagażnika.
Minister! Zróbmy to z ludźmi normalnymi zdjęcie.
Minister,
Leszek!